Cześć, witajcie. Dzisiaj kręcimy kolejny odcinek. Wykonujemy dzisiaj montaż rekuperatora Recunet F350 ERV. Właściwie to już kończymy, jeszcze pan jakieś tam końcowe elementy dopina. No i oczywiście dzisiaj odcinek znowu nie będzie o montażu, bo już ich dużo zrobiliśmy, a chcieliśmy pokazać ciekawe rozwiązanie, jakie wykonał sobie inwestor, czyli ogrzewanie domu, ogrzewanie wody użytkowej, plus dość ciekawa technologia domku. Może kilka słów nam o tym opowie. Myślę, że może to być ciekawy materiał, także zapraszam do oglądania. Cześć Bartku.
Witam, dzień dobry. Witajcie.
Słuchajcie, mamy inwestora, zaraz go parę rzeczy wypytamy. Może najpierw jeszcze pokażę, jak jest zamontowany rekuperator. Szczepan sobie coś tam jeszcze w nim grzebie. Rekuperator jest podwieszony pod sufitem, którego jeszcze nie ma. W najbliższym czasie, albo może nie w najbliższym, inwestor będzie Bartek sobie wykonywał sufit z płyt GK, wtedy odepnie rekuperator, zrobi płyty i z powrotem podwiesi go w ten sposób, jak w tym momencie jest zamontowany. Ale my go zamontowaliśmy ze względu na to, że po prostu Bartek chciał już użytkować z tej wentylacji, bo powoli sobie pomieszkują tu w domu, pomimo że jeszcze cały czas go wykańcza własnymi siłami. No i chciał mieć po prostu świeże, czyste powietrze w domu, żeby po prostu ten dom oddychał i rekuperacja, żeby mogła działać. Także odpaliliśmy go i na tą chwilę będzie on po prostu już użytkowany. Bartek, może opowiedz najpierw coś o technologii tego domu, bo jest bardzo ciekawy.
Możemy przejść może gdzieś
Mhm. Pewnie. To wyjdźmy może na zewnątrz albo przy ścianie staniemy.
tutaj na ściany.
Dobra, Bartku, opowiedz może coś o tej technologii domku.
No, technologia domu to jest budowana przez firmę Mabudo. Przyjechała gotowa dwoma ciężarówkami. Oczywiście wcześniej firma tak samo zrobiła fundament. Tu jak widać są podwaliny. 90-centymetrowe podwaliny stoją na fundamencie. I później na podwalinach stoi ściana. Od tej strony jest deskowanie, do tego już płyta karton gips, oczywiście tutaj z folią paroizolacyjną.
Mhm. Czekaj, widać dalej. Mhm.
Pod tym jest chyba jeszcze jedno ocieplenie XPS-a, jeżeli się nie mylę. Oraz później już jest zbrojony beton.
Mhm.
Tu dokładnie, ale myślę, że jak zobrazuję, to może tyle, około 20-30 cm.
Mhm. No to widzimy po ścianie. Wartość betonu, grubość, tak, grubość betonu i później jest dołożony styropian.
Tu jest ściana, a później jest całość ocieplenie.
Mhm.
No i na podłodze jest 22 cm styropianu i ogrzewanie podłogowe 16 sekcji.
Mhm. Choć może wyjdziemy na zewnątrz. Aha, na zewnątrz pokażemy, jak z zewnątrz wygląda domek. W sumie możemy pokazać nasze czerpnie i wyrzutnie.
Czyli to, co mówiłeś, od zewnątrz jest po prostu żelbetowa konstrukcja, skorupa dookoła, od środka jest ocieplony.
Tak.
Pokrycie dachowe jak wygląda?
Pokrycie dachowe, konstrukcja drewniana. Na to idzie płyta MFP, chyba to się tak nazywa.
Mhm.
No i na płycie jest folia i na folii dwie albo trzy warstwy ze spadkiem ostatnia styropianu i na tym już idzie papa, też dwie warstwy.
Mhm.
No i wywołany spadek na trzy strony w moim przypadku, bo jest tu, znaczy na trzy rynny, na zewnętrzne, bo tak jakby zażyczyliśmy sobie, żeby zewnętrzne rynny były, bo chyba ta wersja była z rynną centralną, środkową, ale wybraliśmy coś takiego.
Mhm. Mhm. Wybraliście tą. Dobra, powiedz jeszcze tak mniej więcej czas budowy takiego stanu, właśnie to, co wpadła firma i ci wykonała, bo rozumiem, że swoje pozostałe rzeczy, czyli składanie, stawianie ścianek działowych, sufity, te wszystkie kwestie sam wykonujesz.
Tak, to robimy tak. Natomiast sama firma, tak jakby to wszystko do kupy zebrać i dzień po dniu robiliby, no to myślę, że w miesiąc by się udało. Z fundamentem, stan surowy zamknięty. Myśmy mieli taką wersję i taką wybraliśmy, a w środku było do wykańczania.
Mhm. Dobra. Dobra, czyli dość szybko postawiony budynek, parterówka, nie za duża, z rozsądkiem. I to, co chcieliśmy chyba dzisiaj najbardziej pokazać, czyli rozwiązanie, jakie sobie wybrałeś, ogrzewania wody użytkowej i ogrzewania domu, ze względu na to, że w sumie stwierdziłeś, że po co będę na razie kupował pompę ciepła, a planowałeś, tak?
Mhm. Na razie tak jest, tak. Była taki zamysł, nawet firmy właśnie Easy Fasta był plan tutaj na zewnątrz wyprowadzić.
Mhm. O, to mogłeś kupić jednak.
Mogłem. Na razie się wstrzymałem, ale zawsze mogę, tak.
<laughs> Na razie się wstrzymałeś.
Na razie jest rekuperator.
Zawsze możesz, bo grzejesz prądem, ale jest nietypowo, bo zrobiłeś sobie podłogówkę w razie czego, żeby można każde inne źródło podpiąć.
Urządzenie podpiąć, tak.
Dobra, chodźmy do pomieszczenia technicznego, pokażesz nam, jak to wszystko porobiłeś.
No dwa zbiorniki, tak jak tutaj widzicie.
Mhm.
Lewy zbiornik służy 300-litrowy, służy do podgrzewania, znaczy do wody użytkowej, kąpanie, mycie.
Mhm.
Zasilany jest grzałką 2000 W. Znaczy dodatkowo, jak jest po prostu zła pogoda i za niska temperatura, to ją po prostu dogrzewamy.
Mhm.
Ale głównie jest podpięte instalacja solarna, zamknięta, wypełniona glikolem. Bypass zrobiony na dwie wężownice połączone razem. No i tutaj na bieżąco w tej chwili jest taka pogoda trochę dzisiaj pochmurna i 34 stopnie u góry na solarze jest 50.
Mhm. Mhm.
Oraz <clears throat> prawy Prawy zbiornik, też 300-litrowy. Ogrzewanie podłogowe tylko jest z tego zasilane. Tu jest wpięta grzałka 6000 W. Obecnie jest wyłączona, bo jest powiedzmy ciepło, ale ona przez instalację taką gniazdkową uruchamia pompkę. Pompka do podłogówki, do całej.
Tak, czyli tu masz pompkę, mieszacz, tak, żeby ustawić sobie temperaturę parametru zasilającego i sterowanie jakoś odbywa się automatycznie, czy włączasz to po prostu z ręki?
Tak. Dwa są.
Jak to wygląda?
Sterowanie odbywa się przez tutaj taką aplikację Wi-Fi gniazdkową. Po prostu ustawiłem na dobę, kiedy ma się uruchamiać, na ile się uruchomić ta pompka.
Aha, czyli ileś cykli w ciągu dnia.
Tak, w zasadzie samemu steruję. Jak jest za zimno, no to po prostu ją uruchamiam, a jak jest za gorąco, no to się po prostu w dzień nie włącza, tylko załóżmy w nocy.
Mhm.
No w zasadzie chyba od listopada została uruchomiona, także już jakiś czas temu sprawdziliśmy. No i co? No, tu zbiornik utrzymuje cały czas, na razie temperatura jeszcze jest utrzymywana 60 stopni.
Mhm. Okej. Słuchaj, mam do Ciebie pytanie, bo tak, układ jest dość prosty, niedrogi raczej w wykonaniu.
Tak.
Powiedz, jak mniej więcej Ci wyszły, rozumiem, że to jest pierwszy sezon, gdzie coś próbowaliście ogrzewać, jeszcze do końca nie mieszkacie w pełni w tym domu, nie jest wykończony, ale może mniej więcej, jak znasz jakieś koszta, powiedziałbyś oglądającym, jak Ci mniej więcej to wychodzi zużycie prądu.
Tak. Jak kosztownie, bo to każdego gdzieś tam interesuje i szuka najlepszych rozwiązań.
Mhm.
Tu oczywiście, tak jak wspominałem, jest na razie tymczasowo, bo jest plan, jeżeli, a na razie wychodzi dobrze, żeby zrobić jeden duży zbiornik, który będzie najprawdopodobniej przeniesiony do garażu.
Mhm.
Także tu nie będzie w zasadzie nic, tylko jeden zbiornik i też elektryczne podgrzewanie.
Mhm. Ale wtedy planujesz jeden zbiornik taki duży, solary dać w tak jakby zład wody, żeby wężownicą nagrzewać, a będzie zbiornik w zbiorniku do wody użytkowej w środku.
Tak.
Czyli solary już będą wtedy podbijać i jedno, i drugie, jednym słowem.
Najprawdopodobniej tak, no chyba że jeszcze coś się wymyśli, rozwiązanie, także mam gdzieś tutaj zaprzyjaźnionego hydraulika i tak razem w sumie tutaj udało się uzyskać takie rozwiązanie.
Mhm. Coś innego.
No na pewno kosztownie lepiej, no bo tak jak powiedziałem, no podrożało gdzieś wszystko, a tutaj zbiorniki bodajże nawet chyba używane dwa kupiłem, także niewiele.
Mhm.
A co do kosztów, to rozliczenie chyba we wrześniu było od września tamtego roku do, jeżeli dobrze pamiętam, do marca tego roku 2023. Coś około chyba 3,5 tysiąca z całym prądem użytkowym oraz po prostu
Mhm.
no z tym, tak, no najwięcej niestety to użyło prądu.
Ogrzewaniem. Czyli tak naprawdę cała, od września, no to jest prawie, nie wiem, 6-7 miesięcy.
Mhm.
Całą zimę przeżyliście i 3,5 tysiąca łączne zużycie, no to bym powiedział, że...
No tam ponad było 3 coś, 3600, jakoś tak, ale
Mhm. Czyli szczerze powiedziawszy, nie największe, tak mi się wydaje, zużycie, jeśli patrząc też, że na wszystkie elementy, które masz w domu, tak?
no tak monitorowałem gdzieś tam, tak, tutaj jakiś taki
Mhm.
stan. No zobaczymy jak dalej. No na razie jest wyłączone, tak jak wspominałem, ta grzałka i także no zobaczymy jak to dalej na bieżąco wyjdzie i
Mhm. Dokładnie. Powiedz, co o fotowoltaice myślałeś, bo pewnie to też by rozwiązało dość, wspomogło w jakichś odpowiednich okresach, ewentualnie byś wyprodukował sobie nadmiar energii, którą można później spożytkować na ogrzewanie.
tak, no coś myślałem, natomiast no miała być zamysł właśnie na dach tutaj fotowoltaika, tam bodajże chyba nawet 9 kilo, czy tylko około 10, ale na razie też to się pozmieniało. Trochę się na pewno też może przyczyniło problem z tym, że się zmiana jest z prosumenta teraz na
Mhm.
net metering chyba tak to się nazywa. No i no myślę, że nie tylko mnie to gdzieś tam, ale
Czyli generalnie podchodzisz na spokojnie do sprawy, nie robisz na wariata, że trzeba kupić fotowoltaikę, wszystko trzeba pokupować pompy ciepła, tylko powolutku etapami sobie wszystko uzupełniasz, żeby jakoś funkcjonować, żyć, a z czasem powoli będziesz dokładał te elementy, które będziesz potrzebował, tak?
nie od razu. Tak, jak będzie sprzyjające warunki,
Nie nabrałeś kredytu, żeby nakupić wszystko za 200 tysięcy złotych, spłacać kredyt, a później się martwić, tylko na spokojnie podeszłeś do sprawy, tak, z instalacjami. No oczywiście rekuperacja must have, trzeba było zrobić, będziesz na pewno zadowolony, bo wiadomo, że jak jest rekuperacja, to jest fajne, świeże powietrze.
tak. Znaczy zrobić tym bardziej, bo tutaj nie ma innej wentylacji w zasadzie takiej.
No dokładnie. No tak, dom jest szczelny, można powiedzieć bardzo. Grawitacji żadnej nie masz, chociaż teraz już tak nikt nie robi praktycznie.
No właśnie włączyła się pompka tak jak od tego solaru.
No, możemy zobaczyć.
Ona sobie cyklicznie co jakiś czas, jak jest ustawiona tam histereza, chyba bodajże na 20 stopni różnicy, się na chwilę uruchomi.
Mhm. Ona jest tutaj, tak?
Tak, jeszcze można ją zmniejszyć, natomiast chyba do 5 bodajże 5 W, a tu w tej chwili 20.
Jasne. No słuchaj, proste rozwiązanie, fajne.
Zbiorniki wyrównawcze tutaj
Tak. Domek nieduży, łatwo go zagrzać. Zużycie wydaje mi się naprawdę nieduże. Jeśli mówisz, że 3,5 tysiąca, jeszcze nie mieszkacie.
też ocieplony jakby jest, no jest dobrze, gdzieś tam, no tutaj jakieś przedmuchy były, bo sufit tu częściowo nie było, nie jest zamknięte, także jak będą pomieszczenia same całkowicie zamknięte, będzie sufity wszędzie, no to na pewno gdzieś tam też się zmieni, bo będzie zamknięte część już, tak, nie będzie otwartego.
Mhm. Pokazać. Mhm. Dokładnie, bo ja mówiłem, że jeszcze nie mieszkacie, wy pomieszkujecie, tak? Ale powiedzmy, to nie jest już takie, nie jest w pełni mieszkanie całkowite, ale już niedługo, niedługo powolutku zrobicie to.
Tak. Wykończone, tak.
Dobra, słuchajcie, nie wiem, co jeszcze, chcesz coś jeszcze powiedzieć? Może powiedz coś o sobie, o swoim kanale, czy nie chcesz?
No, coś tam oczywiście prowadzę, jak mam czas i mam możliwość. Z zawodu jestem ratownikiem medycznym.
Też ostatnio jest taka w sumie akcja się zrodziła, mogę powiedzieć, bo
Mhm.
też na swoim kanale zamieszczałem informację, że stworzyłem we Wrocławiu, może tak, bo światło gdzieś będzie, że stworzyłem we Wrocławiu krasnale ratowników medycznych, także gdzieś zapraszam do oglądania, chyba na ulicy Oławskiej są.
Mhm. Spokojnie, widać cię dobrze. Mhm. Mhm.
No i jest prowadzona zbiórka. Chciałbym dokończyć, żeby stworzyć stroje dla krasnali ratowników medycznych, czyli ja sobie ubiorę się taki strój reklamowy. Będzie wyglądał tak samo jak ten kombinezon, znaczy jak krasnal. No i mam zamiar wykorzystywać gdzieś tam do szpitale, nie tylko jakieś imprezy, festyny, także oczywiście z promocją zawodu ratownika medycznego, także gdzieś tam linka mogę podkleić, jak będzie.
Mhm. Jasne, super inicjatywa. Super, oczywiście jak najbardziej. Podkleimy oczywiście w opisie pod filmem, może wrzucimy teraz też jakiegoś linka tutaj przed nami. Także zachęcam do odwiedzania strony, zalinkowania.
No i
Zachęcam oczywiście do dawania łapek, subskrypcji, pisania komentarzy.
tak jest. No i na stronę EasyFasta do Piotrka tak samo zaglądajcie koniecznie.
To nie moja strona Easy Fast, ale dobra. To na Easy Fast wchodźcie jak najbardziej, ale do mnie też wchodźcie, chociaż jak to oglądacie, to znaczy, że weszliście.
Nie jest, ale do Piotrka, tak.
Tyle chyba, nie? Także dziękuję Ci bardzo, że opowiedziałeś o swoim, powiedzmy, domku i rozwiązaniach, jakie tu masz.
Myślę, że tak. Zapraszamy.
Tak naprawdę to jest, wydaje mi się, fajny filmik dla wszystkich, którzy budują dom, wywalili się z kasy, bo myśleli, że wydadzą pół miliona, wydali już milion, brakuje im pieniędzy i jednak czasem można pomyśleć, że niektóre rzeczy można odsunąć na późniejszy etap i powoli sobie później to wykonać.
Szukają jakichś rozwiązań. Nie wszystko tak, no.
Także na tą chwilę tyle.
Dziękujemy, tak. Dużo zdrowia.
Trzymajcie się, do zobaczenia.